Trwało to tylko cztery minuty. Cztery minuty, które zmieniły sposób, w jaki świat postrzega międzynarodowe instytucje finansowe. Kristalina Georgieva właśnie skończyła swoją prezentację o koniecznych reformach emerytalnych w Polsce. Mówiła o demografii, zrównoważeniu fiskalnym i odpowiedzialności międzypokoleniowej. Polacy mieli pracować do siedemdziesięciu lat. Czekała na standardowe tak. A wtedy Karol Nawrocki wstał i zadał jedno pytanie, które sparaliżowało całą delegację M F W. A pani w jakim wieku przejdzie na emeryturę? Cisza. To nie była zwykła wymiana zdań między politykiem a urzędnikiem międzynarodowym. To był moment, w którym Polska pokazała światu, że lekcje o odpowiedzialności nie mogą pochodzić od ludzi, którzy sami przechodzą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat z pensjami wyższymi niż zarobki całego życia zwykłych obywateli. Warszawa, Hotel Europejski, trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kristalina Georgieva, dyrektor zarządzający Międzynarodowego Funduszu Walutowego, przygotowywała się do jednego z najważniejszych spotkań w swojej karierze. Polska była kluczowa. Jeśli M F W przekona Polskę do podniesienia wieku emerytalnego, inne kraje Europy Środkowej pójdą w jej ślady. Węgry, Czechy, Słowacja, Rumunia. Wszyscy obserwowali, co zrobi Warszawa. W sali konferencyjnej hotelu zespół ekonomistów M F W rozłożył wykresy i statystyki. Dane były bezlitosne. Polski system emerytalny był nieefektywny. Deficyt Funduszu Ubezpieczeń Społecznych rósł każdego roku. Demografia była katastrofalna, coraz więcej emerytów, coraz mniej pracujących. Rozwiązanie było proste, według M F W podnieść wiek emerytalny. To jest czysta matematyka, mówiła Georgieva do swojego zespołu. Nie możemy pozwolić, żeby emocje wzięły górę nad faktami. Polacy muszą zrozumieć, że nie ma innej drogi. Raport M F W był gotowy. sto osiemdziesiąt stron analiz, wykresów, porównań międzynarodowych. Wszystko wskazywało na jedno. Polska musi podnieść wiek emerytalny do siedemdziesięciu lat dla mężczyzn i sześćdziesięciu ośmiu dla kobiet. Stopniowo, ale konsekwentnie. Ale Georgieva popełniła jeden błąd. Nie sprawdziła, z kim będzie rozmawiać. Karol Nawrocki nie był typowym europejskim politykiem, który kiwał głową na rekomendacje międzynarodowych instytucji. I miał coś, czego Georgieva nie przewidziała. Własny raport. Raport o M F W. Dzień przed spotkaniem polski prezydent zebrał swoją grupę doradców ekonomicznych. Na stole leżał dokument, który zmieni wszystko. czterdzieści siedem stron o systemie emerytalnym pracowników Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Przeczytajcie to, powiedział Nawrocki, wskazując na dokument. I powiedzcie mi, czy widzicie jakąkolwiek logikę w tym, co oni nam proponują. Doradcy czytali w milczeniu.
Z każdą stroną ich twarze wyrażały coraz większe niedowierzanie. To jest, to jest nie do uwierzenia, powiedział wreszcie główny ekonomista. Oni żądają od nas czegoś, czego sami nigdy by nie zaakceptowali. Dokładnie, odpowiedział Nawrocki. I jutro pokażemy im to. Trzeciego października, godzina dziesiąta. Kristalina Georgieva wchodzi do Pałacu Prezydenckiego. Jest pewna siebie, profesjonalna, gotowa na trudną, ale konstruktywną dyskusję. W końcu to nie pierwszy raz, gdy M F W przekonuje rząd do niepopularnych reform. W sali konferencyjnej czeka Karol Nawrocki. Przy nim tylko dwóch doradców, żadnego tłumu, żadnej prasy. Tylko dyplomatyczna rozmowa. Panie prezydencie, zaczęła Georgieva po standardowych uprzejmościach. Dziękuję za przyjęcie. Chciałabym przedstawić analizę M F W dotyczącą polskiego systemu emerytalnego i nasze rekomendacje dla przyszłości Polski. I rozpoczęła prezentację. Slajdy pokazywały ponurą przyszłość, starzejące się społeczeństwo, kurczący się fundusz emerytalny, rosnący deficyt. Wszystko prowadziło do jednego wniosku. System jest nie do utrzymania. Demographic Winter nadchodzi, mówiła Georgieva z powagą. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku na jednego emeryta będzie przypadać tylko jeden i pół pracującego. To jest niemożliwe do utrzymania, pokazała kolejny slajd. Porównanie międzynarodowe. Niemcy podnoszą wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat. Francja walczy o sześćdziesiąt cztery lata. Włochy mają już sześćdziesiąt siedem. Polska nie może zostać w tyle. I wreszcie główna rekomendacja. M F W zaleca stopniowe podniesienie wieku emerytalnego w Polsce do siedemdziesięciu lat dla mężczyzn i sześćdziesięciu ośmiu dla kobiet. Wdrożenie w ciągu dziesięciu lat to jest jedyne rozwiązanie, które zagwarantuje stabilność fiskalną. Georgieva skończyła prezentację i spojrzała na Nawrockiego, czekając na pytania, negocjacje, może opór, ale na pewno nie na to, co usłyszała. Pani dyrektor Georgieva, zaczął Nawrocki spokojnie, bardzo dziękuję za tę fascynującą prezentację. Mam kilka pytań, jeśli pani pozwoli. Oczywiście, odpowiedziała z uśmiechem. To właśnie cel tego spotkania. Pierwsze pytanie było proste, ale śmiertelne. W jakim wieku pani przejdzie na emeryturę? Georgieva zamarła. To nie było pytanie, którego się spodziewała. Ja, to jest, moja sytuacja osobista nie ma znaczenia dla analizy ekonomicznej. Nawrocki nie odpuścił. Pani ma siedemdziesiąt dwa lata. Jest pani dyrektorem zarządzającym M F W od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Według regulaminu M F W pani kadencja kończy się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, gdy będzie pani miała siedemdziesiąt cztery lata, a potem przejdzie pani na emeryturę. Zgadza się? To...
To są zasady M F W. Zasady M F W, przerwał Nawrocki. Przewidują, że pracownicy mogą przechodzić na emeryturę już w wieku sześćdziesięciu lat, z pełnymi świadczeniami. Zgadza się? Georgieva zaczęła rozumieć, dokąd zmierza polski prezydent. Ale to jest inny system. Inny system, powtórzył Nawrocki. Rozumiem. Więc jest system dla pracowników M F W i system, który M F W zaleca innym krajom. Dwa różne systemy, jeden dla was, drugi dla nas. Nawrocki otworzył swoją teczkę. Pozwoli pani, że przedstawię kilka faktów o innym systemie. I zaczął czytać. Średni wiek przejścia na emeryturę pracowników M F W sześćdziesiąt dwa lata. Średnia emerytura siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie. Dożywotnio. Georgieva próbowała przerwać, ale Nawrocki kontynuował. Pani osobiście, jako dyrektor zarządzający, otrzyma emeryturę w wysokości około stu dwudziestu tysięcy dolarów rocznie. To jest dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie. Dożywotnio. Czy wie pani, ile wynosi średnia polska emerytura? trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie. To jest około siedemset pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. Matematyka była bezlitosna. Czyli pani emerytura będzie trzynaście razy wyższa niż średnia polska emerytura. I pani przejdzie na tę emeryturę w wieku około siedemdziesięciu czterech lat po pracy w klimatyzowanych biurach. A polski górnik ma pracować do siedemdziesięciu lat po dekadach pracy pod ziemią, żeby dostać siedemset pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. Cisza w sali była ogłuszająca. Ale Nawrocki jeszcze nie skończył. Kropka. Polski prezydent wstał i podszedł do projektora. Pozwoli pani, że pokażę pani coś. To jest lista świadczeń emerytalnych pracowników M F W. Na ekranie pojawiła się tabela. Nazwiska zostały zanonimizowane, ale liczby były wyraźne. Pracownik A, trzydzieści dwa lata w M F W, emerytura osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie, przeszedł w wieku sześćdziesięciu lat. Pracownik B, dwadzieścia osiem lat w M F W, emerytura siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów rocznie, przeszedł w wieku sześćdziesiąt dwa lata. Pracownik C, trzydzieści pięć lat w M F W, emerytura dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie, przeszedł w wieku sześćdziesiąt pięć lat. Nawrocki pokazał kolejny slajd. A teraz zobaczmy polskie emerytury. Górnik, trzydzieści osiem lat pracy, emerytura dwa tysiące osiemset złotych miesięcznie, przeszedł w wieku sześćdziesięciu lat. Zmarł w tym wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Pielęgniarka, czterdzieści dwa lata pracy, emerytura dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie, przeszła w wieku sześćdziesięciu lat. Nauczyciel, czterdzieści lat pracy, emerytura trzy tysiące złotych miesięcznie, przeszedł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Kontrast był przerażający. Wie pani, co jest najgorsze w tych statystykach, pani dyrektor? Zapytał Nawrocki. To nie są tylko liczby, to są ludzkie życia. Nawrocki pokazał zdjęcie.
To jest Jan Kowalski, górnik z Katowic. Przepracował czterdzieści trzy lata pod ziemią, przeszedł na emeryturę w wieku sześćdziesięciu trzech lat, bo przedłużono mu wiek emerytalny poprzednią reformą. Dostał emeryturę dwa tysiące sześćset złotych. Zmarł dwa lata później na raka płuc, nie zdążył skorzystać z, emery- z emerytury, na którą pracował całe życie. Georgieva próbowała coś powiedzieć, ale jej głos się załamał. A to jest Maria Nowak, kontynuował Nawrocki. Pielęgniarka. czterdzieści pięć lat pracy w szpitalu, tysiące uratowanych żyć. Przeszła na emeryturę w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, już po poprzedniej reformie zalecanej przez międzynarodowe instytucje. Dostaje dwa tysiące czterysta złotych miesięcznie. Ledwo starcza na leki. Nawrocki zamknął prezentację i spojrzał Georgiewej prosto w oczy. I teraz pani przyjeżdża tutaj i mówi tym ludziom, że muszą pracować jeszcze dłużej. Do siedemdziesięciu lat. Podczas gdy pani i pani koledzy z M F W przejdą na emerytury warte setki tysięcy dolarów w wieku sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat. A potem Nawrocki zadał pytanie, które zmieniło wszystko. Pani dyrektor Georgieva, czy kiedykolwiek pracowała pani fizycznie? Czy wie pani, jak wygląda ciało sześćdziesięciopięciolatka? Siedemdziesięcioletniej pielęgniarki? Czy ma pani pojęcie, o czym pani mówi? Kropka. Kristalina Georgieva siedziała w milczeniu. Po raz pierwszy w karierze nie miała odpowiedzi. Wszystkie jej wykresy, statystyki, analizy ekonomiczne nagle wydały się puste i oderwane od rzeczywistości. Nawrocki wrócił do swojego miejsca, ale nie usiadł. Wie pani, co jest największym problemem z M F W? To nie są pani rekomendacje. To jest hipokryzja. Pani żąda od innych tego, czego nigdy nie zaakceptowałaby dla siebie. Polski prezydent otworzył kolejny dokument. Regulamin emerytalny M F W. Pozwoli pani, że przeczytam fragment. Pracownicy M F W mogą przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat z pełnymi świadczeniami po dwudziestu latach służby. Wysokość emerytury stanowi siedemdziesiąt procent ostatniego wynagrodzenia. Nawrocki spojrzał na Georgiewę. siedemdziesiąt procent ostatniego wynagrodzenia. Pani zarabia trzysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Czyli pani emerytura będzie wynosić około dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów rocznie. To jest dwadzieścia dwa tysiące dolarów miesięcznie. Polska pielęgniarka dostaje siedemset pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. I pani chce jej kazać pracować do sześćdziesięciu ośmiu lat. Georgieva próbowała bronić się. To są różne systemy ekonomiczne, różne realia. Różne realia? Przerwał jej Nawrocki. Ma pani rację. Są różne realia. Wy siedzicie w klimatyzowanych biurach w Waszyngtonie i decydujecie o życiu ludzi, których nigdy nie spotkaliście. Ludzi, którzy pracują fizycznie do granic wytrzymałości. I mówicie im, że muszą pracować dłużej, podczas gdy wy sami lądujecie na złotych emeryturach w wieku sześćdziesięciu lat. Nawrocki zrobił krok w jej stronę.
Wie pani co, pani dyrektor? Mam dla pani propozycję. Bardzo prostą propozycję. Georgieva spojrzała na niego z niepokojem. Polska podniesie wiek emerytalny do siedemdziesięciu lat dokładnie wtedy, gdy M F W podniesie wiek emerytalny swoich pracowników do siedemdziesięciu lat. Bez wyjątków. Razem z obniżeniem emerytur do poziomu porównywalnego z polskimi emeryturami. Cisza. Co pani na to? Czy pracownicy M F W są gotowi pracować do siedemdziesięciu lat? Czy pani jest gotowa pracować do siedemdziesięciu lat? Oczywiście Georgieva nie była gotowa. Nikt w M F W nie był gotowy. Tego się właśnie spodziewałem, powiedział Nawrocki. Bo jest łatwo zalecać innym to, czego się nie robi samemu. A potem padły słowa, które zmieniły międzynarodowy dyskurs o reformach emerytalnych. Polska nie będzie przyjmować lekcji o odpowiedzialności emerytalnej od instytucji, której pracownicy dostają emerytury wyższe niż roczne zarobki polskich nauczycieli. Koniec dyskusji. Kropka. Georgieva próbowała jeszcze ratować sytuację. Panie prezydencie, musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Jest rozwiązanie, przerwał Nawrocki. Bardzo proste rozwiązanie. M F W przestaje narzucać krajom politykę, którą samo nie jest gotowe realizować. A jeśli macie lepszy pomysł na polski system emerytalny, to najpierw zastosujcie go wobec siebie. Nawrocki podszedł do drzwi, sygnalizując koniec spotkania. A gdy M F W podniesie wiek emerytalny swoich pracowników do siedemdziesięciu lat i obniży ich świadczenia do poziomu porównywalnego z europejskimi emeryturami, proszę zadzwonić. Wtedy porozmawiamy o reformach. Kropka. W ciągu godzin po spotkaniu informacja przeciekła do mediów. Tym razem nie z polskiej strony, z amerykańskiej. Ktoś z zespołu Georgiewej był na tyle zszokowany, że opowiedział dziennikarzom, co się wydarzyło. Financial Times napisał: Polski prezydent konfrontuje szefową M F W w sprawie emerytur. Hipokryzja to najdelikatniejsze słowo, jakie padło. The Wall Street Journal. M F W zaleca innym to, czego nie stosuje wobec siebie. Polska odmawia. The Economist. Czy międzynarodowe instytucje tracą wiarygodność? Przypadek polskich emerytur. Ale prawdziwe trzęsienie ziemi nastąpiło w samym M F W. Pracownicy zaczęli dostawać pytania od rodzin, przyjaciół, mediów. Dlaczego zalecacie innym pracować do siedemdziesięciu, skoro wy przechodzicie na emeryturę w sześćdziesiątce? W Waszyngtonie zarząd M F W zwołał kryzysowe posiedzenie. Georgieva musiała wyjaśniać, jak doszło do takiej porażki wizerunkowej. On miał przygotowane wszystko, mówiła do zarządu, każdą liczbę, każdy dokument. To nie była spontaniczna reakcja, to była zaplanowana zasadzka. Ale problem nie był w tym, że Nawrocki był przygotowany. Problem był w tym, że miał rację. W ciągu tygodnia inne kraje europejskie zaczęły kwestionować rekomendacje M F W. Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, wszyscy nagle zobaczyli hipokryzję systemu.
Parlament Europejski powołał komisję do zbadania konfliktu interesów w międzynarodowych instytucjach finansowych, a najbardziej nieoczekiwany głos przyszedł z Francji. Związki zawodowe, które od miesięcy protestowały przeciwko podniesieniu wieku emerytalnego do sześćdziesięciu czterech lat, użyły argumentów Nawrockiego. Dlaczego my mamy pracować dłużej, podczas gdy ludzie z M F W i O E C D przechodzą na złote emerytury w wieku wieku sześćdziesięciu lat? To jest hipokryzja, skandowali na ulicach Paryża. Efekt domina był spektakularny. Problem nie był już tylko polski. Stał się europejski, a potem globalny. W Waszyngtonie M F W próbował kontrolować szkody. Wydano oświadczenie o konieczności przeglądu wewnętrznych regulacji emerytalnych, ale było już za późno. Sekret wyszedł na jaw. Kristalina Georgieva nigdy więcej nie pojawiła się publicznie w Polsce. Dziś, prawie rok po pamiętnym spotkaniu w Warszawie, debata o emeryturach wygląda zupełnie inaczej. Nikt już nie może zalecać reform emerytalnych bez odpowiedzi na pytanie, a jaki jest wasz własny system emerytalny? Polska nie podniosła wieku emerytalnego. Zamiast tego uruchomiła program Długie życie w zdrowiu, inwestycje w profilaktykę zdrowotną, poprawę warunków pracy, programy aktywizacji seniorów. Cel nie był taki, żeby ludzie pracowali dłużej. Cel był taki, żeby ludzie żyli zdrowiej. Karol Nawrocki udowodnił jedną fundamentalną prawdę. Nie możesz zalecać innym tego, czego sam nie jesteś gotowy zrobić. Hipokryzja międzynarodowych instytucji została obnażona i nic już nie będzie takie samo. Czasami najlepszą odpowiedzią na skomplikowaną analizę ekonomiczną jest proste pytanie o sprawiedliwość, powiedział Nawrocki podczas konferencji o przyszłości systemów emerytalnych. A sprawiedliwość zaczyna się od tego, że te same zasady dotyczą wszystkich, bez wyjątków, bez przywilejów, bez hipokryzji. Cztery minuty w Pałacu Prezydenckim zmieniły międzynarodowy dyskurs o emeryturach. Pokazały, że król jest nagi i że czasami jedno pytanie może zrobić więcej niż sto osiemdziesiąt stron analiz ekonomicznych. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć, jak sprawiedliwość zmienia świat. Bo to, co zobaczyłeś, to nie tylko historia o polskim prezydencie i szefowej M F W. To historia o tym, że każdy system zbudowany na hipokryzji prędzej czy później się zawali. I że czasami wystarczy jedno pytanie, żeby pokazać prawdę.